Cześć, jestem Lucky, a w dzisiejszym odcinku będzie taka aktualizacja informacji odnośnie drugiego sezonu serialu Legends of Tomorrow. Takie odcinki będą zawsze wypuszczane, gdy pojawi się jakaś oficjalna informacja na temat tego, kto lub co pojawi się w drugim sezonie. W poprzednim odcinku mówiłem wam o tym, że do obsady dołączy Vixen, ale nie będzie odgrywana przez tą samą aktorkę, tylko przez inną. Dzisiaj kolejna informacja to dołączenie do obsady aktora, jakim jest Nick Zano, który wcieli się w komiksową postać, jaką jest Citizen Steel. W komiksach jest to trzecie wcielenie tej postaci, pierwszym był Commander Steel, a drugim Steel. Nathan Haywood, czyli postać, którą zobaczymy w serialu, jest wnukiem Henry'ego Haywooda, czyli postaci Commander Steel, i kuzynem Henry'ego Haywooda III, czyli postaci Steel. Po raz pierwszy pojawia się w 2007 roku w drugim wydaniu komiksu Justice Society of America. Jest byłą gwiazdą futbolu, ponieważ musiał się wycofać ze sportu po tym, jak w wypadku amputowano mu nogę. Jakiś czas później Vandal Savage nakazał zabić wszystkich, w których żyłach płynie krew bohaterów ze Złotego Wieku, przez co Nathan został zaatakowany, a podczas ataku zostaje narażony na działanie krwi z ciekłego metalu, który zostaje wchłonięty przez jego skórę, co spowodowało, że na miejsce jego niegdyś amputowanej nogi uformowała się metalowa kość i mięśnie, które stworzyły mu nową, metalową nogę. Po dalszych badaniach jego przypadku stwierdzono, że został przekształcony w żyjącą stal, a co za tym idzie, wzrosła jego siła i masa ciała. Jednak jego stalowe tkanki nie mają czucia, przez co Nathan nie może wyczuć temperatury lub nacisku na ziemię. Później dołącza do Justice Society of America, a jako że w serialu widzimy Hourmana, który również należy do tego ugrupowania, możemy śmiało powiedzieć, że na tym będzie opierał się cały drugi sezon. No i tak przy okazji, jakiś czas temu na Facebooku opublikowałem informację, że w drugim sezonie Supergirl pojawi się Superman i że trwa casting na aktora, który miałby go odegrać. No a dzisiaj pojawiła się informacja, że ten aktor został już wybrany i będzie nim Tyler Hoechlin, którego możecie kojarzyć z roli Dereka z serialu Teen Wolf.
Pamiętaj, aby zostawić subskrypcję.
No i to na tyle w tym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. To bardzo motywuje do dalszego działania. Nowe osoby zapraszam do subskrypcji kanału. A jeżeli chcecie więcej informacji odnośnie seriali i filmów, to wbijcie na fanpage na Facebooku.